Dzień dobry, ja nazywam się Gracjan, a to jest taki odcinek zerowy mojego podcastu, na którym będę rozmawiał albo starał się rozmawiać na tematy ściśle związane z tematyką kosmiczną, ale nie tylko. Mogą zdarzać się teraz jakieś pewne potknięcia, bo jeszcze tak naprawdę uczę się obsługi tego sprzętu i nawet samej edycji dźwięku, więc musicie wybaczyć za pewne, ale to malutkie niedogodności. A i zapomniałbym o najważniejszych. Cała inicjatywa i cały sprzęt został sfinansowany przez was. Płaciliście na stan obecny tysiąc złotych, co pozwoliło na zakup sprzętu takiego jak na przykład mikrofon, przez który mówię, czyli jedna sztuka mikrofonu dynamicznego Rode PodMic, czy interfejs audio M-Track Duo, statyw mikrofonowy, czy kabel X L R i gąbka, która kosztowała pięćdziesiąt złotych do tego mikrofonu. Więc jestem za wszystko naprawdę bardzo wdzięczny i jakbym miał możliwość, to z każdym wyszedłbym na kawę i podziękował, bo to są jednak pieniądze, a wiadomo, pieniądze nie leżą na ziemi i po prostu jestem bardzo wdzięczny, że ktokolwiek chciał <laughs> zainwestować w jakikolwiek sposób takie proste gadanie o kosmosie. Więc może poruszmy jakiś temat. Ja nazywam się Gracjan, a to jest projekt albo program Astroholik. Dziś taki dość prosty temat, związany, ale też z bardzo klikalnym tematem, jakim są kosmici, a raczej cywilizacje pozaziemskie. Stwierdziłem, że na zerowym odcinku bardzo byłoby fajnie poruszyć pewien paradoks i jest to paradoks Fermiego. Przechodząc, jest takie coś jak na przykład równanie Drake'a, czy nawet takie głupie trochę filozofowanie o istnieniu kosmitów. O istnieniu kosmitów, ale w takim rozumieniu inteligentnej cywilizacji pozaziemskiej, która by była coś tak jak my, bardzo do nas podobna, ale jej nie obserwujemy. I właśnie paradoks Fermiego to jest taka bardzo zauważalna sprzeczność pomiędzy takimi wysokimi szacowaniami prawdopodobieństwa istnienia. No bo wiecie, wszystkie takie te wzory, albo to nawet, że my powstaliśmy, sugeruje, że jest to możliwe, a jednak takich cywilizacji pozaziemskich nie widzimy, nie obserwujemy, nie mamy żadnego wpływu na to, czy oni faktycznie istnieją, czy w jakikolwiek sposób możemy ich poznać, I paradoks Fermiego tłumaczy właśnie tą sprzeczność. Dlaczego jest szansa, że są, a dlaczego ich nie obserwujemy. Ale żeby poznać trochę bardziej, czym jest ten paradoks Fermiego, to musimy spojrzeć na powstanie paradoksu Fermiego, a raczej jego genezę, skąd nawet ta nazwa. No i przypisuje się to fizykowi. No dość oczywiste. Ale nobliście, co już mniej, Enrico Fermiemu, który w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku zadał takie dość prozaiczne pytanie, gdzie oni są? Po prostu. Gdzie oni są? Jeżeli jest tyle gwiazd, jest tyle galaktyk i wszechświat jest tak bardzo duży i nawet mamy wrażenie, że jest coraz większy, to gdzie oni są? Sam cytat jest taki trochę parafrazą. No ale przypisuje się mu to takie sformułowanie, że jakby tak pierwszy zwrócił na to uwagę, że trochę tak się wszystkim zachwycamy. Trochę jesteśmy tym bardzo, nie wiem, nie, nie tyle co zaślepieni, <laughs> ale po prostu bardzo wierzymy w to, że oni gdzieś muszą być, no ale gdzie oni są? I to jest pewien paradoks, o którym właśnie będziemy mówić. Paradoks Fermiego można zdefiniować na wiele różnych sposobów, ale istnieje taka dość fajna definicja i ja szczerze to nie czuję się na tyle kompetentny, aby zrobić to lepiej, dlatego stwierdziłem, że wam po prostu to przeczytam. Wielkość i wiek wszechświata sugerują, że powinno istnieć wiele zaawansowanych technicznie pozaziemskich cywilizacji. Jednak takiemu rozumowaniu przeczy brak obserwacyjnych dowodów ich istnienia. Zatem albo początkowe założenia są nieprawidłowe i zaawansowanie technicznie życie jest znacznie rzadsze niż sądzi, albo metody obserwacji są niekompletne i ludzkość jeszcze ich nie wykryła, albo metody są błędne i cywilizacja ludzka poszukuje niewłaściwych śladów. Słuchajcie, no bo nawet spójrzmy w ten sposób. Jeżeli w obserwowalnym wszechświecie znajdzie się, nie wiem, sto tryliardów gwiazd i nawet jeśli tam krążą planety i życie pojawia się w bardzo, ale to w bardzo znikomym procencie tych planet, no to słuchajcie, wciąż powinno istnieć takich mnóstwo cywilizacji i nawet w samej Drodze Mlecznej. No bo wiecie, dużo gwiazd, dużo planet, a brak życia.
Bo ja wyznaję taką zasadę, że nie jesteśmy aż tak bardzo wyjątkowi. To, że tu powstało życie, faktycznie no jest bardzo spektakularnym wydarzeniem na tle życia wszechświata, ale jakoś uważam, że jeżeli my mieliśmy szansę powstać, yy, odejmując istnienie Boga w takim rozumowaniu, że On nas stworzył, tylko tak bardzo ściśle, prosto, że faktycznie to jest taki ciąg zdarzeń i ewolucja i te sprawy, to inne cywilizacje, inne życia powinny też po prostu istnieć. No bo Ziemia jest taką typową planetą, ale co najbardziej typowe, to podlega tym samym prawom, prawom fizyki, które wszędzie są niezmienne. No chyba że w czarnych dziurach, ale tego nie wiemy. Więc postarajmy się teraz, ja wiem, że skróciłem ten temat, bo jak mówiłem, to jest odcinek zerowy, bardziej w ramach pokazania, że coś takiego powstaje, jak to by mogło wyglądać i po prostu uczę się obsługi sprzętu. Ale tak skracając, żeby to trwało dwadzieścia minut, ale teraz przedłużam, więc muszę przyspieszyć, że oni po prostu nie istnieją. Że my jako ludzie jesteśmy jedyną cywilizacją w Drodze Mlecznej, a może nawet we wszechświecie. To co dalej? Jak to wytłumaczyć? Może ci kosmici nigdy nie istnieli. Hipoteza rzadkiej Ziemi. Ona mówi, że warunki potrzebne do powstania życia są bardzo rzadkie, a nawet takie unikatowe na Ziemi. Że szansa na powstanie życia jest tak bardzo mała, tak bardzo mikroskopijna, że akurat w takim wszechświecie jest jedna planeta i to jesteśmy my. Po prostu. I nawet jest taki fajny argument. Spójrzmy nawet na Ziemię. No tu jest życie, które... No widzimy, no jesteśmy tym życiem. Ale jesteśmy jednym gatunkiem na Ziemi, który stał się w miarę inteligentny, a raczej bardziej w stronę, że utworzył cywilizację. Inne gatunki, tak jak psy, konie, mrówki, zwierzęta, nie dały rady stworzyć tej cywilizacji. Więc nawet jeżeli życie może powstać, to tutaj na Ziemi obserwujemy, że z milionów jakichkolwiek możliwości, powtórzę, życia, tylko jeden gatunek dał radę. I tym gatunkiem są ludzie.
Albo patrząc na taką ludzką rywalizację. Pierwsza wojna światowa, druga wojna światowa, obecna sytuacja na Ukrainie. Czy brak dbania o jakąkolwiek ekologię sugeruje, że my jako ludzkość nie dbamy o własną przyszłość? I może to jest dość takie bardzo powszechne, że inteligentne życie w pewnym momencie, wiecie, w pewnym momencie samo doprowadza do własnej zagłady. Obecnie my jako ludzkość mamy broń jądrową. I załóżmy, że powstaje jedna wielka wojna i wszyscy strzelają do siebie atomówkami. Jak myślicie? Jaka jest szansa, że ludzkość przetrwa? Wisimy w sumie teraz na skraju zagłady. Mały włosek pokoju, pozornego pokoju trzyma nas, że to wszystko będzie działać. Ale czy inne cywilizacje mogły mieć takie szczęście? Czy inne cywilizacje były tak bardzo pokojowo do siebie nastawione? Może większość cywilizacji we wszechświecie faktycznie miała jakieś początki, ale sama doprowadziła do swojej zagłady. Jeżeli mówimy o zagładzie, to może istnieje jakaś rodzaj konkurencji w kosmosie. Jest taka fajna creepypasta, czyli taki urban legend, czy po prostu taka straszna historia. Nie do końca ją pamiętam, ale postaram się w jakikolwiek sposób ją przekazać, aby został zachowany sens. Albo opowiem, o czym była, będzie łatwiej. Czyli jest chłopak, który bawi się radioastronomią. I on wie o tym, że jako ludzkość cały czas nadajemy sygnały w kosmos, ale gorzej z odbieraniem. I on buduje jakąś taką maszynę, która jest w stanie trochę inne pasmo wyczytać. No i wyczytuje jeden sygnał od kosmitów, czyli uciszcie się, bo was usłyszą. A to taka creepypasta, trochę straszna, może trochę nie. Sens jest taki, że my jesteśmy bardzo głośni w kosmosie i może istnieć jakaś cywilizacja, albo istniała, która po prostu była takimi kosmity- kosmicznymi piratami i doprowadzała po prostu do zagład innych cywilizacji. Takie pytanie, no bo my jako Europejczycy byliśmy w tym przy podboju Ameryki w piętnastym wieku bardziej rozwinięci jak Indianie. Popłynęliśmy tam, zobaczyliśmy, że tam są inni ludzie, inna kultura, trochę inaczej wyglądają i żyli w innych warunkach. Czy zachowaliśmy się dość pokojowo?
No bo wiecie, no bo to było kiedyś. No ale byli w mniejszym stopniu rozwinięci niż my. My jako Europejczycy, <laughs> mówię z perspektywy Europejczyka, byli po prostu słabsi. Więc jeżeli my jesteśmy na takim poziomie, no ale ciągle mieszkamy na innej planecie i przylatuje cywilizacja, która byłaby w stanie podróżować między gwiazdami, czyli jest dwieście poziomów nad nami, to my byśmy byli dla nich takimi Indianami. I co by zrobili? Nie mam pojęcia. Ale może jakieś istniało inteligentne życie, które, wiecie, niszczyło wszędzie konkurencję, a potem samo doprowadziło do własnej zagłady, a my byliśmy na takim skraju kosmosu, którego nie mogli dotrzeć, więc my zostaliśmy i tyle. I dlatego ich, ich już nie ma. Albo mamy szczęście, że gdzieś jak powstawało życie, jakieś komórki, to natura sobie bardzo dobrze dawała radę. Jakieś rozbłyski gamma, uderzenia meteorytów, supernowa, która znajdowała się dość blisko. My po prostu możemy mieć bardzo duże szczęście, bo gdziekolwiek pojawią się bakterie, no to wszechświat sam sobie nie jest dość przyjemnym miejscem i to życie po prostu niszczy. Ale przejdźmy do tego bardziej optymistycznego dla mnie poziomu rozumowania. No teraz y, zakładaliśmy, że oni już nie istnieją i jakby debatowaliśmy, rozważaliśmy na temat, dlaczego ich nie ma już. Dlaczego jesteśmy jedynym inteligentnym życiem we wszechświecie. A teraz przejdźmy do tego, jeżeli istnieją. Moim ulubionym argumentem i który ja najbardziej propsuję, jest to, że wszechświat jest zbyt duży. Po prostu. Jest zbyt duży na komunikację jakąkolwiek. No bo zobaczcie, my jako ludzkość zaokrąglimy, że nadajemy sygnały radiowe tak plus minus od stu lat. Czyli możemy sobie wyobrazić, że wokół Ziemi powstała taka bańka sygnałów o średnicy stu lat świetlnych. Nasza galaktyka ma sto tysięcy lat świetlnych. Więc jeżeli jest jakaś cywilizacja na drugim krańcu galaktyki, to oni dopiero naszą wiadomość usłyszą za dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćset tysięcy lat. A gdzie jest to, a gdzie jeszcze odpowiedź? Może takie odległości są zbyt duże. Może nawet jeżeli istnieje jedna cywilizacja na jedną galaktykę, to podbój galaktyki jest w miarę realny, ale latanie poza galaktyki jest już trochę inną sytuacją. I nawet w naszej, jeżeli cy- cywilizacja z Andromedy dałaby radę tutaj przylecieć, to zauważą jakiekolwiek sygnały radiowe w tej bańce stu lat świetlnych. Czyli duża część Drogi Mlecznej po prostu będzie niezauważalna. Nie będą wiedzieli, że istniejemy. Więc nie to, że musieliby dać radę przylecieć do Andromedy, to musieliby dać radę przylecieć w nasze pobliże. Co jest po prostu no, bardzo mało realne. I dlatego ich nie obserwujemy. Wszechświat jest zbyt duży. I ta hipoteza nazywa się boską kwarantanną. A znaczy jest taka hipoteza jak boska kwarantanna, która mówi, że życia zostały tak jakby celowo stworzone od siebie, aby nie mogły ze sobą się kontaktować i nie zniszczyły się nawzajem. Bardzo ciekawa koncepcja. Ale może jak mówimy o tej takiej skali czasu, yy, o i, i zaspoilerowałem, o skali odległości, to może jeszcze cywilizacje istnieją zbyt krótko. Że może wszystkie życia powstały w podobnym czasie i ich rozwój jest w bardzo w miarę podobny. W sensie w bardzo podobny sposób się rozrastamy. Czyli na przykład wszystkie cywilizacje w kosmosie istnieją od dziesięciu tysięcy do stu tysięcy lat. To może to jest czas, który nie pozwala jeszcze opracować aż tak bardzo dużej technologii, która pozwoliłaby po prostu w jakikolwiek sposób się kontaktować z innymi, a tym bardziej ją odwiedzać. A wracając do wyginięcia, to zanim do nas dolecieliby, zanim odebraliby sygnał, to my byśmy mogli już dawno nie istnieć. No zresztą tysiąc lat świetlnych od nas. Kto wie, czy za tysiąc lat ludzkość będzie jeszcze istnieć. Albo może my jesteśmy zbyt wcześnie. To też zostawiam wam. Może jesteśmy pierwsi i czekamy na innych i to my będziemy odwiedzać inne cywilizacje i obyśmy ich nie zniszczyli. A może nie zdążyli oni jeszcze odpowiedzieć. Ta odpowiedź o istnieniu kosmitów jest już za rogiem. Dosłownie, czekamy na odpowiedź. Jeszcze dwa lata i odpowiedzą nam. Ale to by zakładało, że jesteśmy na podobnym chyba poziomie rozwoju, no bo jakoś wcześniej nas jakby nie zauważyli, albo e, mają podobną technologię, albo po prostu prędkość światła jest nieprzekraczalna. I zawsze będzie to samo tempo przekazywania informacji. I może wystarczy poczekać. Może za tydzień, miesiąc, rok, dziesięć lat ten podcast, ten odcinek podcastu nie będzie miał żadnego sensu. A może nawet nie skończę go wydać, a oni już odpowiedzą. To też jest ciekawe. Albo oni istnieją w pełni, ale my jako ludzie mamy złe założenia. Jest taki coś jak program SETI yy, i on stara się przeszukiwać niebo no, w celu wykrycia inteligentnego życia. Nasłuchuje i, i te sprawy. Ale gwiazd jest bardzo dużo, obiektów jest bardzo dużo, więc jest to w miarę niemożliwa robota, więc musiały powstać pewne założenia. Takie jak na przykład, że są dość podobni do nas, że muszą mieć jakby takie gwiazdy, które sprzyjają warunkom podobnym do naszych. Wiecie, takie ograniczanie, no bo inaczej to byłoby szukanie igły w oceanie siana, a my staramy się to zmniejszyć do stodoły i tam tego szukać. Ale jest najważniejsze założenie. To, że cywilizacje będą chciały z nami się kontaktować. Po prostu. No bo może nie, <laughs> może po prostu nie chcą. Wiecie, jest taki wyspa na Pacyfiku, chyba na Pacyfiku, Sentinel. I do tej pory żyje tam pewna cywilizacja, która żyje trochę jak w prehistorii i moglibyśmy tam wjechać z buta po prostu, zabrać ich, e, tu jest komputer, tu jest telewizja, tylko pewnie by tego nie zrozumieli. Ale rząd indyjski, wojsko indyjskie chroni, aby tam się nikt nie dostał. Dlaczego? Bo jest to dla nas świetny sposób na obserwację tego typu zachowań. Widzimy, jak tak prymitywna cywilizacja działa i żyje. Więc jeżeli my ledwo doleciliśmy na Księżyc, a ci kosmici sobie po prostu latają między gwiazdami, to my jesteśmy na nich bardzo prymitywni. No i po co ingerować? Można po prostu popatrzeć, jak takie cywilizacje rosną, co się zmienia, bo kontakt ich z nami mógłby naprawdę dużo zmienić i może zepsuć cały eksperyment. I teraz trochę tak spiskowo. Może jako ludzkość już o nich wiemy. I oni się tylko skontaktowali z taką górą ludzkości, bo jakbyśmy wszyscy się o tym dowiedzieli, to byłoby trochę średnio.
No bo jeżeli Bóg stworzył nas na swoje podobieństwo, to kto stworzył ich, jeżeli wyglądaliby inaczej? Jak wyglądałoby takie zwykłe życie? Ludzie wyszliby na ulicę, byłyby jakieś protesty, straciłoby wiele osób sens życia, straciło poczucie wyjątkowości, strach, panika. Jak możemy się zachować, jeżeli oni by nawet dyktowali rządom, co mają robić? Że jest taką potęgą, że są w stanie zniszczyć nas w kilka godzin, to czy niewolnik wolałby wiedzieć, że jest zniewolony, czy po prostu żyć tak jak żyć? I ja sobie mogę na, na przykład nagrać taki luźny podcast, odcinek o tym, jak o tym mówię. To jest bardzo ciekawe. I tym takim akcentem skończymy odcinek zerowy, który jest bardziej pogadanką niż takim rzetelnym, naukowym materiałem. E, trochę się do niego przygotowałem, e, ale to są tematy, które polegają bardziej na rozważaniach, a nie ścisłej dedukcji i, i posiadania źródeł. Bo tych hipotez, czy oni istnieją, czy nie istnieją, takich wytłumaczeń istnienia paradoksu Fermiego może być wiele i każdy może wymyślić swój. I każdy ma tyle samo racji. No bo nie da się zaprzeczyć czyjejś racji, jeżeli nie ma żadnych dowodów. To tak jak z czajnikiem Russella. Jeżeli ja wam powiem, że po orbicie ziemskiej lata sobie czajnik i nikt go nie może zauważyć, bo jest tak bardzo mały i ma tak bardzo ekscentryczną orbitę, to to co? No nie jesteście w stanie tego zaprzeczyć. Czyli taki czajnik może istnieć. I tym was zostawiam. Możecie napisać w komentarzach, jak wam się podoba taka forma. Ja już słyszę, że jest kilka rzeczy do poprawy, ale chciałem zacząć. Chciałem zobaczyć, jak to jest. Kiedyś to robiłem, ale jak to jest w takiej już bardziej profesjonalnej skali, na co zwracać uwagę. Pewnie zrobiłem kilka gaf, kilka, kilka wpadek naukowych, bo wiecie, zawsze jak nagrywam filmy, to mam ściśle przygotowany scenariusz, a podcast jest taką e, formą <laughs> dość luźną, która polega bardziej na rozmowie. Planuję zapraszać gości, ale do tego potrzebny jest jeszcze jeden mikrofon, dlatego w opisie będzie link do zrzutki i brakuje nam tysiąc złotych, nawet da radę dorwać to wszystko za mniej, więc liczę na wasze wsparcie i że nie będę musiał rozmawiać sam. Trochę minęło, bo już jest dwudziesta piąta minuta podcastu, a ja czuję, że temat nawet nie został liźnięty i to prawda, bo temat jest nieźwy- niezwykle <laughs> rozbudowany.
A może po prostu żyjemy w symulacji i tyle. E, <laughs> ale tak naprawdę to dziękuję wam bardzo za przesłuchanie tego, danie mi szansy i mam nadzieję, że z każdym odcinkiem będzie trochę lepiej. E, z każdym materiałem chciałbym, aby te przygotowanie było po prostu większe i żeby tematy były od A do Z przeanalizowane, ale jak mówiłem, trochę się tym bronię i to jest taka trochę wymówka, ale to jest odcinek zerowy na próbę i, i chciałbym, <laughs> żeby nie był na tyle wymagający. Więc co, wkrótce, mam nadzieję, że niedługo, myślę, że w lutym widzimy się w odcinku pierwszym. I możecie napisać w komentarzu, jakie tematy byście chcieli, bym poruszył. I może uda się zebrać do tego czasu fundusze na drugi mikrofon i pierwszy odcinek będzie z jakimś gościem, bo mam kilka propozycji, znaczy ja nadałem kilka propozycji, które spotkały się z ciepłym przyjęciem, no ale potrzeba do tego mikrofonu. I kabla, i gąbki, i statywu, bo mikser już mam. Kupiony na dwa wejścia, abym tylko musiał dokupić mikrofon, a nie kolejny mikser. Więc tak, kończąc, mam nadzieję, że się zbyt bardzo nie pomyliłem, że nie odleciałem bardzo. I dziękuję wam bardzo i widzimy się w przyszłym pierwszym odcinku i może nawet z wideo, ale zobaczymy. Dzięki wielkie i miłego dnia, miłego wieczoru i patrzcie w niebo, bo może oni już tutaj są. Dzięki.